Dzisiaj o godzinie piętnastej zero zero na Steamie, Epic Gamesie, a także Gogu pojawiła się produkcja Sons of Valhalla. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie co nieco o samej produkcji, o samej jej właśnie premierze, cenie, a także o tym, czym w ogóle jest. Dodatkowo porozmawiamy sobie o nowym R P G, który ma pokazać, czym tak naprawdę było piractwo. Stellar Blade w dużej mierze będzie wolny od mikropłatności. Jedna z najbardziej wyczekiwanych produkcji dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli Hollow Knight Silksong, została oceniona w Korei Południowej. Tym samym wiemy, jaką będzie posiadać kategorię wiekową. Pod koniec wspomnę jeszcze o trailerze, który pojawi się ze Star Wars Outlaws, ponieważ twórcy zapowiedzieli jego dokładną datę, także subskrybujcie kanał i zaczynamy. Na samym początku w ogóle warto powiedzieć sobie, czym jest produkcja Sons of Valhalla. Mówi się, że będzie to taka hybryda między R T S-em i R P G-iem, a sam tytuł opracowany jest przez niezależne studio Pixel Chest. Nie ciężko jest ogarnąć, że tytuł przenosi nas do epoki wikingów, a głównym bohaterem gry jest Thorald Olafsson, czyli syn Jarla, cieszący się szczęśliwym i spokojnym życiem. Pewnego dnia jego wioska zostaje zaatakowana przez Jarla Valgarda i jego świtę. Najeźdźca równa osadę z ziemią, zabija ojca protagonisty i porywa wybrankę jego serca. Jego głównym zadaniem jest uratowanie jego ukochanej, aczkolwiek jak na wikinga przystało, poszukuje także co nieco zemsty. Po materiałach, które możemy obecnie zauważyć na ekranie, widać, że akcję oglądamy z boku i szczerze mówiąc grafika zawarta w grze jest naprawdę bardzo interesująca i szczerze przyznam, że serio mi się podoba, aczkolwiek na dłuższą metę byłoby mi ciężko się do niej przyzwyczaić. W każdym razie, jak możemy przeczytać w internecie, na Steamie, Epic Games Store, a także Gogu pojawiła się produkcja o godzinie piętnastej zero zero i jest ona wyłącznie na pecety. Kosztuje siedemdziesiąt dwa złote i co ciekawe, jest to cena promocyjna obniżona o dziesięć procent z okazji premiery i za jakiś czas podskoczy ona do osiemdziesięciu złotych. Na Metacriticu możemy przyjrzeć się ocenom tytułu i niestety, ale jest ich na razie sześć, aczkolwiek tytuł został wyceniony na siedemdziesiąt dziewięć na sto, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. Trzeba natomiast pamiętać, że wiele serwisów i ogólnie innych magazynów nie opublikowało jeszcze swoich not, także obecnie możemy przeczytać, że GameStar dało ocenę osiemdziesiąt dwa na sto, GamesHub cztery na pięć, GamesSpew osiem na dziesięć, Saving Content cztery na pięć, Tryhard Guides osiem na dziesięć czy P C Games siedem na dziesięć. W głównej mierze recenzenci, którzy napisali swoje opinie na Metacriticu, chwalą twórców za wykonanie i ciekawą mechanikę. Natomiast jeśli chodzi o sam poziom trudności, gra jest wymagająca i nie wszystkim przypadło to do gustu. Obecnie na ekranie wyświetlają wam się także wymagania sprzętowe i nie da się ukryć, że są one bardzo niskie, ale też nie ma się co dziwić, ponieważ grafika w samym tytule nie jest jakoś bardzo wymagająca. Następną produkcją, o której sobie trochę pogadamy, będzie tytuł piracki, czyli tematyka bardzo bliska mojemu sercu i w tym wypadku pomówimy sobie o tytule Flint Treasure of Oblivion, które inspirowane jest kultową Wyspą Skarbów. Trzeba powiedzieć sobie prawdę, na rynku gier jest naprawdę bardzo mało tytułów i wszystkie, które są właśnie te dobre, można by liczyć na palcach u jednej ręki. Nawet ostatnio ten temat poruszaliśmy na naszej transmisji na żywo i, i szczerze przyznam, że jeśli miałbym się zastanowić, no to są tylko dwie takie naprawdę dobre gry, w które można grać po prostu godzinami i wiadomo, nie chodzi mi o jakieś tytuły z pokroju One Piece czy Lego Piraci z Karaibów, Aczkolwiek w głównej mierze skupiam się tutaj na Sea of Thieves, którego jestem naprawdę wielkim fanem i raz na rok zdarzy mi się naprawdę ładnie przywalić w ten, tą produkcję. No i jest jeszcze Assassin's Creed cztery Black Flag, która też bardzo mocno skupia się na tematyce pirackiej. Na szali mamy także Skull and Bones, ale szanujmy się, jakby to nie była za dobra taka piracka produkcja i raczej nie dostarczyła nam tyle kontentu, ile byśmy chcieli od niej. Także jest wielka szansa, że świeżo zapowiedziany taktyczny R P G Flint Treasure of Oblivion podoła i szczerze mówiąc już na pierwszym trailerze wydaje się ono naprawdę w porządku. Minus jest jednak taki, że jest to izometryk, których fanem nie jestem. Projekt ma ukazać się w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na P C, czyli dokładnie tutaj mówiąc na Steamie, Gogu i Epic Games Store, na PlayStation pięć, a także na Xboxie Series X S. Dodatkowo gra otrzyma polskie napisy. O samym izometrycznym rzucie już powiedziałem, ale jeśli chodzi o walkę, no to z przeciwnikami zmierzymy się w systemie turowym. Podoba mi się sam zamysł opowiedzenia historii, ponieważ we Flint Treasure of Oblivion ma być on opowiedziany w taki komiksowy sposób i oznacza to, że zobaczymy między innymi charakterystyczne kadry z dymkami, takie jak, no w sumie możemy przeczytać w różnych komiksach o chociażby superbohaterach z Marvela czy D C. Co ciekawe, Flint Treasure of Oblivion to pierwsza gra Savage Level, czyli zespołu weteranów branży założonego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jak piszą na oficjalnej stronie, chcą zademonstrować, czym właściwie było piractwo, ponieważ popkultura przedstawiła tę sytuację w trochę inny sposób i oni mają na to po prostu inną wizję. Jeśli mowa jeszcze o postaci, które zobaczymy w tytule, no to w głównego bohatera wcieli się Flint, który wraz ze swoim kompanem Billym Bonesem i jego załogą ruszą w szerokie wody, aby szukać cennych kosztowności. Jak już wcześniej powiedziałem, cały projekt inspirowany jest książką pod tytułem Wyspa Skarbów autorstwa Roberta Louisa Stevensona. I jestem pewny, że chociaż połowa z was słyszała o niej, ponieważ no, jest to genialna lektura. W sumie swoją drogą ja nie wiem, czy, czy w szkole przypadkiem podstawówce nie czytało się jej. W trakcie zabawy gracze będą mogli rekrutować swoich członków załogi, tym samym każdy z piratów, których sobie zatrudnimy, będzie miał swoją unikalną umiejętność. Projekt na obecny moment wydaje się być naprawdę w porządku tytułem i co ciekawe, no jest to pierwsza gra, którą przygotowywuje Savage Level, także jestem ciekawy, co przygotują dla graczy. Na Twitterze Ubisoftu opublikowany został wpis mówiący, że dziewiątego kwietnia o godzinie osiemnastej zero zero będziemy mogli obejrzeć zwiastun fabularny gry. Co ciekawe, żadne szczegóły nie zostały nam zdradzone, aczkolwiek po prostu zapowiedzieli, że będzie to duże wydarzenie i spekuluje się, że mogą wtedy zdradzić także datę premiery. I w sensie wydaje mi się, że tak oby tego trailera nie wrzucali, gdyby nie mieli poinformować o dacie debiutu, także jeśli takowa pojawi się na official story trailerze, to na pewno was o tym wszystkim poinformujemy. A jak na razie pozostało nam czekać trzy doby. Do premiery Stellar Blade'a jeszcze dwadzieścia dni, ponieważ tytuł debiutuje dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W międzyczasie w sieci pojawiają się informacje na temat samego projektu. Co jakiś czas przedstawiana jest grafika, twórcy chwalą się trailerami, a także kontrowersje związane z samą główną bohaterką, która moim zdaniem eksponuje troszeczkę za dużo swojego ciała, ale wydaje mi się, że też nie tylko mi to nie odpowiada, ponieważ było przez jakiś czas o tym dosyć głośno. Jakby nie patrzeć, osoby, które są zainteresowane projektem, już teraz mogą grać w produkcję za sprawą dema, które zostało opublikowane w marcu jedynie na konsoli PlayStation pięć. Dodatkowo w wersji demonstracyjnej twórcy mogą zerknąć na to, co jeszcze wymaga takiej poprawy ostatecznej, No i oczywiście dzięki temu mogą także promować swój tytuł. Ostatniego czasu naprawdę głośno jest o mikropłatnościach za sprawą Capcomu, który odwalił naprawdę duży syf, jeśli chodzi o Dragon's Dogma dwa i szczerze mówiąc jest to kategoryczne zachowanie, że w ogóle coś takiego ma miejsce, co tam właśnie się wydarzyło. Dlatego też podczas wywiadu, który ostatnio miał miejsce, dyrektor generalny firmy poruszył temat mikropłatności i wyjawił, że po premierze Stellar Blade otrzyma dodatkową zawartość, taką jak tryb nowej gry plus, czy kostiumy dla Eve, czyli no po prostu jakby głównej bohaterki gry. Zaznaczył przy okazji, że będą one dostępne całkowicie za darmo i zdradził, że będą to kostiumy powstałe w wyniku crossoverów z innymi grami, aczkolwiek nie zdradził nam jeszcze jakimi. Aczkolwiek zobaczymy, czy jeszcze takie stroje powstaną, ponieważ te, no, po prostu tego dowiemy się po premierze, tak jak powiedział tutaj dyrektor generalny firmy. Przy okazji dowiedzieliśmy się również za sprawą wywiadu, że na tę chwilę studio nie podjęło jeszcze ostatecznej decyzji w kwestii stworzenia większego rozszerzenia do gry. Nie da się ukryć, że w obecnym momencie dodawanie mikropłatności do produkcji przychodzi już na lamusa. W sensie było tak zawsze, aczkolwiek teraz, przez to co zrobiła właśnie już wspomniana Dragon's Dogma dwa, jeśli nie dodasz fragmentów mikropłatności, to jakby twoja gra z bomby zapunktuje na naprawdę wysokie miejsce. I właśnie dlatego wydaje mi się, że Stellar Blade może pójść wysoko. Co prawda nie opowiedzieli oni, że dokładnie opuszczą mikropłatności, aczkolwiek w dużej mierze będą od nich wolne. Warto w tym miejscu na szybko powiedzieć o Hollow Knight Silksong, które zostało ocenione w Korei Południowej, no i że tak to powiem, jej kategoria wiekowa została ujawniona. A warto w tym miejscu powiedzieć, że jeśli takie coś już ma miejsce, to gra już jest naprawdę na bardzo dużym wykończeniu, o ile już została skończona, i od ogólnie takiego dużego ogłoszenia dzielą nas, no, już tylko tygodnie. Po wejściu na oficjalną stronę G R A C możemy zauważyć, że tytuł otrzymał kategorię wiekową dwanaście plus. To tyle na dzisiaj, dzięki za oglądanie materiału, serwus!